Gdy nikt nie słucha uciszonych drzew, słońca w kałuży nie dostrzega. Gdzie nikt nie czuje pierwszej kropli dżu, gwiazdy ostatniej nie widzi. Nie wita brzasku świata giganta, gdzie spokój dnieje, a gaśnie zgiełk. Znieruchomiały, samotny ptak śledzi pracę Boga. Jeden żółknący liść, dwa spadające płatki, dziesięć kręgów na stawie, jedna chmura nad wzgórzem, dwa ciernie w dolinie i blask godzący w cel. Już świt zarządził pojmanie najwyższego szczęścia, oddanie bezcennej zdobyczy. Ściślej i jaśniej niż wielomówny mistrz, oto bliski nieznajomy, któregom nigdy nie widział. Głębiej i czyściej niż huczący ocean zagarnij moją duszę, trzymaj mnie w swej dłoni. Każdy czyn teraz stratą, cierpienie niepełne, prawa bezużyteczne, granice zwalone, bo zazdrość wydziedziczona, a namiętność żadna. Spójrz, bezmierne światło zawisło w ciszy, nasze najczystsze światło. On. To wiersz amerykańskiego trapisty, poety i pisarza Tomasza Mertona Nieznajomy. Na początku jest słowo, jak tłumaczy początek prologu Roman Brandstaetter, związany większość swojego życia z Poznaniem. I dalej, gdy czytamy o tym słowie, że słowo stało się ciałem. I chwilę za tym są słowa, które jakby tłumaczą, co to znaczy, że słowo stało się ciałem. Że można by powiedzieć, że chociaż na początku jest słowo, to tak naprawdę na początku jest bliskość i czułość. I ostatnie zdanie prologu. Boga nikt nie widział. Tak jak Merton pisze, nieznajomy. Jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Który jest w łonie Ojca. Tam jest użyte słowo, oczywiście Jan pisze w Grece, ale myśli, myśli po hebrajsku, jak to widać w całej Ewangelii Jana, że pisał po grecku, ale to myślenie bardzo mocno jest nadal hebrajskie i w języku hebrajskim łono to jest rechem.
I od tego słowa pochodzi jedno z najpiękniejszych słów w Biblii hebrajskiej. Miłosierdzie pełne czułości, na określenie miłosierdzia pełnego czułości, takiego miłosierdzia kobiecego, rachaim, które właśnie pochodzi od łona kobiety. Zobaczmy, tak naprawdę na początku nie jest słowo. Chociaż kiedy się spotykamy, to komunikacja zaczyna się od słów. Ale jeśli to mają być słowa, które budują więź, jeśli mają to być słowa, które budują przynależność, wspólnotę, to przed tymi słowami jest bliskość i czułość. Zanim ktokolwiek do nas wypowiedział jakiekolwiek słowo, to wpierw nam została ofiarowana bliskość i czułość. Dlatego tak ważne jest to dziewięć miesięcy. Dziewięć miesięcy pod sercem matki, który jest czasem intensywnej bliskości i czułości, jakiej już nigdy nie zaznamy. Bezpieczeństwa. Oczywiście też mamy świadomość, że różne są te historie i nawet ten najważniejszy okres w naszym życiu, który wpływa totalnie na naszą psychikę, na nasze, nasze poczucie wartości, na naszą sprawczość, siłę przebicia w życiu, te dziewięć miesięcy też różnie wygląda. Ale to jest najważniejszy czas. Na początku jest bliskość. Jeżeli jest bliskość, to wtedy są dobre słowa. To wtedy są słowa, za które można dać rękę, jak tydzień temu czytaliśmy Barańczaka. Że można dać wiarę takiemu słowu. Jeżeli za tym słowem jest pragnienie bliskości, jest pragnienie właśnie przynależności, pragnienie więzi. Tylko takie słowa budują, tylko takie słowa gromadzą, tylko takie słowa sprawiają, że Kościół jest Kościołem. Jeśli to są słowa włączające, jeśli to są słowa gromadzące. Ale wpierw musi być ta otwartość na bliskość. Jeżeli Kościół nie chce być blisko kogoś, kogoś wyklucza, wyłącza, to nie ma dla niego dobrych słów. I tak często jest, nie ma dobrych słów. Chociaż Ewangelia zawsze jest dobrym słowem i Kościół ma to narzędzie, to dobre słowo, ale nie, nie zawsze korzysta z tego dobrego słowa, za którym kryje się bliskość, włączająca, bliskość, która nikogo nie, nie wyklucza. Na wschodzie jedną z ikon maryjnych określa się jako Eleuza.
Po w starocerkiewnym umilenie, czyli czułość, gdzie policzki Maryi i Dzieciątka Jezus spotykają się ze sobą. Jest to ikona nie tylko maryjna, ale mówi się, że to jest ikona miłosierdzia Boga i jest to także ikona Eucharystii. To właśnie Eucharystia jest takim miejscem bliskości i największej czułości, gdzie Jezus obmywa stopy, gdzie Jezus dotyka z delikatnością tego, co w nas jest najbardziej wrażliwe, tego, co jest kruche, tego, co jest zawstydzone, co jest niepewne. Jezus z największą czułością w Eucharystii dotyka nas, daje swoje serce. Eucharystia jest z istoty swej włączająca, nigdy nie wyklucza, bo nie można nikogo wyłączyć z miłości Chrystusa, jak tydzień temu sobie to mówiliśmy. I zobaczmy, że ten Jezus nie poucza nas o Bogu wpierw słowem, słowem dogmatycznym, słowem katechetycznym, słowem kaznodziejskim. Tylko wpierw nas poucza tym, że jest w łonie Ojca, czyli jest, przynależy do Ojca, jest w bliskości z Bogiem. I stał się człowiekiem, żeby też po ludzku pokazać tą przynależność. Jezus, stając się człowiekiem, ani nie zależy od nikogo, bo nikt z nas od nikogo nie zależy. Jesteśmy kimś osobnym. Słowo polskie osoba oznacza, że jestem osobny. Nie mogę być przez nikogo zaanektowany, nie mogę być niczyją własnością. Także moje sumienie. Ale także Jezus nie jest kimś, kto jest niezależny całkowicie. Chociaż mógłby. Ale Bóg taki nie jest. Bóg jest wspólnotą, Bóg jest relacją. I stał się człowiekiem i przynależy do Maryi, przynależy do Józefa, przynależy do tej całej skomplikowanej historii, którą będziemy słyszeć w Wigilię, kiedy Kościół czyta genealogię, tą skomplikowaną historię ludzką, w której jest i grzech, i są zbrodnie. Wczoraj ktoś mi przypomniał, że dwóch świadków Jezusa w czasie Góry Przemienienia to ludzie, którzy mają na sumieniu morderstwa. Mojżesz, który zabi- zabił Egipcjanina, i Eliasz, który zabił czterystu kapłanów pogańskich. I w tej skomplikowanej historii, w tą skomplikowaną historię grzechu, kruchości, ale także i miłości i pragnień wpisuje się Chrystus. On przynależy nie tylko do Ojca, On przynależy do nas. I nie jest bez nas. Nie jest bez nas.
Nie jest bez kogokolwiek. Nie ma w świecie kogoś, bez kogo byłby Chrystus. A niestety niekiedy w narracji, w głoszeniu Kościoła jest tak, jakby byli tacy, którzy nie są nasi, jakby nie byli włączeni, jakby nie byli jeszcze zbawieni. A przecież Chrystus zbawił już wszystkich. Na początku jest bliskość i czułość. Jezus, imię Jezus znaczy jestem, który jestem, zbawia. To jest imię Boga. I to nie jest pojęcie filozoficzne, jestem, który jestem. To jest pojęcie biblijne, które oznacza z języka hebrajskiego jestem przy Tobie, jestem z Tobą. Taki jest źródłosłów hebrajski tego słowa jestem, który jestem, czyli jestem przy Tobie. Ono ma charakter relacyjny, nie filozoficzny. Czesław Miłosz pisze, wiedza nie daje pocieszenia. Pocieszenie daje obecność, bliskość. Jestem przy Tobie. I Jezus znaczy jestem przy Tobie zbawia, bo nic nas w życiu bardziej nie zbawia, nie ratuje, nie wyciąga z opresji, z rozpaczy, z osamotnienia, z bezsensu, z braku czułości dla samego siebie niż obecność. Jestem obecny, jestem przy Tobie. My, gdybyśmy mieli się przedstawić Bogu czy sobie nawzajem, ja, ja w, w każdym bądź razie na pewno przedstawiłbym się, jestem ten, który bywam. I ciągle muszę zmagać się o to, żeby być, być przy sobie, żeby siebie nie opuszczać. To jest bardzo ważne. Nie chodzi w życiu tylko o to, żeby innych nie opuścić. My siebie często opuszczamy. Nie mamy dobrego myślenia o sobie, dobrych słów dla siebie. Nie mamy dla siebie nadziei, ufności. Nie mamy dla siebie łagodności. Nas często przy sobie nie ma. A przez to też, jak nie ma nas przy sobie, to trudno być przy, przy kimś, bo to możemy dać, co sami mamy w sobie. A więc być na początku jest bliskość i czułość. I to jest bardzo ważne w życiu, że przed nauczaniem jest zawsze bliskość. Nawet jeżeli potrzebuję tego nauczania, potrzebuję nieraz usłyszeć trudne słowo, a może nawet samemu sobie powiedzieć coś ostro, żeby postawić się w pionie, to wpierw powinienem sobie dać łagodność.
I czułość, i bliskość. Bo jak tego nie będzie, to żadne słowo nie trafi do serca, nie przemieni nas, nie będzie miało takiej mocy. Wiemy, że Jezus naucza, mówią, mówili o Nim, naucza z nową mocą. To jest moc przekonywująca miłości, pisze święty Paweł. To nie jest przemoc. To nie jest moc, która jest przemocą i presją, ale jest to moc miłości, czyli obecność. Jak popatrzymy na Ewangelię, to pierwsze, co Jezus daje, to właśnie daje bliskość i czułość tym osobom, których spotyka. Zacheusz, Samarytanka. Ale jest, jest sam także tym, który przyjmuje tą czułość i bliskość. Bóg, który nie wstydzi się przyjąć utulenia. Tak, za chwilę będziemy mieć święta, które by można naz- nazwać świętem Bożego Utulenia. Dzieciątko Jezus, które będzie utulone. Tydzień temu yy, moja bratanica urodziła tu w Poznaniu drugą, yy, drugą córeczkę i rzeczywiście te święta są dla nich takim no, wyraźnym takim znakiem, że te święta Bożego Narodzenia to jest czas utulenia. Ale każdy z nas potrzebuje tego utulenia. Przed każdą czynnością, przed każdym trudnym wyzwaniem, przed każdą decyzją dobrze, żeby mieć dla siebie takie utulenie. Bo na początku tajemnicy naszego zbawienia jest tajemnica wcielenia, czyli Bóg, który pozwala się utulić. I utuli się przez Maryję i pozwoli się też utulić, kiedy odejdzie z tego świata. I Józef z Arymatei z Nikodemem z czułością, z czułością zabiorą ciało Jezusa. Czy Maria z Betanii, która z czułością namaści stopy Jezusa. Na początku jest bliskość, jest czułość. Papież Franciszek pisze tak. Bliskość jest potrzebna, by mogły być głoszone słowo, sprawiedliwość, miłość w taki doskonały sposób, by odpowiedzią na nią była postawa wiary. Spotkanie, nawrócenie, jedność, komunia i solidarność wymagają bliskości. I to jest najważniejsze kryterium ewangelizacji, pisze papież Franciszek. Bliskość. Jeżeli Kościół nie będzie blisko, a ta bliskość oznacza, jak papież Franciszek to nazywa, w zdrowym rytmie bliskości. To nie jest bliskość taka anektująca, to nie jest bliskość zaborcza, toksyczna, To nie jest taka bliskość, posiadam Ciebie, bo jestem Kościołem, tylko taka bliskość, która szanuje granice naszego sumienia, które przekracza te granice, które wykluczają, wyłączają, rozdzielają, dzielą, są oszczerstwem. Jezus takie granice przekracza, ale nie przekracza granicy naszego sumienia. To jest bliskość w zdrowym rytmie, taką, jaką ma każda kochająca osoba względem innej osoby. Nie naruszająca jej intymności, godności, nie zawstydzająca, nie ośmieszająca, nie potępiająca. Na początku jest bliskość. Zobaczmy, jak Jezus idzie z uczniami do Emaus, którym mówi, że są bezmyślni i zbyt nieczułego serca, to On tą czułość daje. Jest czułym narratorem. Nasza noblistka Olga Tokarczuk w mowie noblowskiej mówiła właśnie o tym czułym narratorze. I w jednym miejscu tylko się nią nie zgadzam, kiedy ona mówi, że tej czułości nie ma w Ewangelii. W Ewangelii jest bardzo dużo czułości. Tylko ją też trzeba zauważyć, może też trzeba jej zapragnąć. Nie traktować Ewangelii tylko jako poradnika, jak mam żyć, tylko traktować Ewangelię jako życie, jako samo życie, które chce przyjść nas utulić. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii: Nauczycielu, co powinniśmy czynić? I odpowiedzi Jezusa pokazują nam, że chodzi tutaj o miłość. Nie uciskaj, nie kradnij, podziel się, nie wyzyskuj. Wczoraj obchodziliśmy wspomnienie świętego Jana od Krzyża, który mówił: pod wieczór życia będziemy sądzeni z miłości. Nie będziemy sądzeni z katechizmu. Nie będziemy przepytywani, przepytywani z dogmatów. Nie będziemy przepytywani z herezji, o której mówiłem, jeszcze dzisiaj może do niej wspomnę, z doketyzmu. Nie trzeba nawet zapamiętywać tej nazwy. Nie będziemy przepytywani z modlitw. Pod wieczór życia sądzeni będziemy z tego, na ile naszą wiarę, a ktoś może niewiarę, ale przełożył na miłość. I nieraz tak się zdarza, że ktoś niewiarę przekłada bardziej na miłość, niż ktoś ma wiarę, ale nie ma miłości. A bez wiary, bez miłości wiara jest głucha, milcząca, zdystansowana. Nauczycielu, co powinniśmy czy- czynić? To pytanie w inny sposób pojawia się w Ewangelii, w pytaniu uczonego w prawie, kto jest moim bliźnim? Kto jest moim bliźnim? Czyli kto jest mi bliski?
Bliz, bliźni to jest ten, który jest bardzo blisko i dlatego nosi ranę. W tym słowie bliźni w języku polskim jest ukryta rana, jest bliskość, rana i zabliźnienie. Bo jeżeli jesteśmy bardzo blisko siebie, to nie da się uniknąć zranienia. Bóg tak bardzo jest blisko nas, naszej kruchości, naszej słabości, że ona go zraniła śmiertelnie. Ale On się nie bał tej bliskości, odsłonił się przed nami. Nie schował się za zdystansowanym słowem Boga. Stał się człowiekiem. Jest utulony przez naszą historię, która nie zawsze jest łagodna, która nie zawsze jest miła, która nie zawsze jest wrażliwa, empatyczna, ale przyjął tą historię w czasie naszego chrztu całkowicie. I jest naszym bliźnim, jest w nim rana, ale jest także, ta rana jest zabliźniona. Kiedy Jezus po zmartwychwstaniu pokazuje uczniom swoje rany, mógłby oskarżyć. Opuściliście mnie, zdradziliście mnie, nie wytrwaliście, nie modliliście się w Ogrójcu. Jezus tego nie czyni. Pokazuje rany, bo one błogosławią. Bliźni to jest ktoś bliski, ale to nie jest ktoś idealny. To nie jest ktoś bez wad. To nie jest ktoś, wobec kogo mamy presję, jaki powinien być. Marzenia są ważne, ale nie można o kimś marzyć, że będzie taki, jakiego my oczekujemy, bo nigdy się z nim nie spotkamy. Także to jest, to także dotyczy nas samych. Często żyjemy marzeniem o sobie, to marzenie się nie realizuje i jesteśmy w depresji, zrozpaczeni, zniechęceni. Czułość i bliskość oznacza przyjęcie siebie zranionego. I wcielenie na tym polega, że Bóg przyjmuje nas zranionych. On nie idealizuje nas. Nie ma presji, jacy powinniśmy być na modlitwie, w życiu. On chce po prostu być blisko. I ta bliskość Jego nas zabliźnia, nas uzdrawia, nas samych uzdrawia, to znaczy pozwala nam przebaczyć sobie nawzajem. Bliski, rana, zabliźnienie. A to oznacza w pewien sposób rozbrojenie. Ale myślę, że wszyscy małżonkowie dokładnie rozumieją to słowo. Żeby mogła się wydarzyć miłość, trzeba się rozbroić. Jeżeli małżonkowie będą cały czas walczyć ze sobą, swoją racją, swoją wizją, to nigdy się nie utulą, czyli nigdy nie będą też szczęśliwi.
Nie utula się tego, co jest silne, ale tego, co jest kruche, co jest słabe, tak jak dziecko. Miłość pole, pole, po, polega na tym, żeby pozwolić się Bogu utulić w tym, co w nas jest kruche i co jest w nas słabe, co jest niepewne, co jest niespełnione, żeby utulić nasze pytania, nasze wątpliwości, nasze momenty niewiary, a także momenty braku miłości. Kiedy święty Paweł się nawracał, a był człowiekiem takim z charakteru raczej bardzo dyrektywnym i też takim kontrolującym siebie i wszystko dookoła, to Pan Bóg, nawracając go, uczynił go wpierw słabym i musiał przyjąć pomoc od tych, których miał ich pójść prześladować. Musiał się odsłonić. Bóg z-, na-, zmienił jego religijność od takiej religijności sztywnej, właśnie jestem sprawiedliwy, jestem, muszę być doskonały przed Bogiem. Stał się kimś słabym, kimś kruchym. I także ci, którzy mieli go przyjąć w Damaszku, musieli też się otworzyć i zaufać. Też musieli się w pewien sposób nawrócić, rozbroić, co nie jest wcale takie, takie oczywiste. Przecież Paweł szedł, żeby ich uwięzić i zabić. Co tu jeszcze się rozbrajać? A Jezus ich rozbroił w Damaszku, żeby przyjęli Szawła pod swój dach, żeby Ananiasz pobłogosławił. I to jest właśnie Kościół. Jeśli Kościół będzie castellum, które się ciągle broni, to nie znajdzie komunikacji ze światem współczesnym, nie wejdzie w kontakt. Bo dzisiaj widzimy, że jeśli Kościół ma być, to on musi być relacją, musi być wspólnotą, inaczej nie, nie przetrwa. A żeby był wspólnotą, trzeba się odsłonić, ale to nie chodzi o to tylko, żeby człowiek się odsłonił w sakramencie spowiedzi, odsłonił się w kierownictwie duchowym, odsłonił się przed księdzem, tylko żeby też ksiądz potrafił się odsłonić, żeby Kościół potrafił się odsłonić, pokazać także swoje słabości. Tak jak swego czasu emerytowany biskup Koszalina, biskup Dajczak mówił o swojej depresji wprost. Albo wczoraj arcybiskup Galbas, który mówił także o swoich wątpliwościach, o swoich pytaniach i mówił, nawet wtedy, kiedy będę miał wątpliwości, kiedy będę słaby, nie zostawcie mnie. Ale mówił także o tym, że chce takiego kościoła, który nie zostawia. Bardzo polecam wczorajszą homilię arcybiskupa Galbasa. Rozbroić się, żeby się otworzyć na miłość, a tym rozbrojeniem ostatecznie to rozbrojenie służy, żeby sobie przebaczyć. Największą, naj, najbardziej intensywnym rodzajem bliskości i czułości to jest przebaczenie.
A przebaczenie to nie jest usprawiedliwienie, tylko to jest zrozumienie. Przebaczyć sobie, czyli siebie zrozumieć, przyjąć siebie, utulić swoją historię. Bo jeżeli nie przyjmę swojego tego jedynego życia, innego nie będę miał. Jeśli będę ciągle przeciwnikiem dla swojego życia, to innego, innego życia być nie będę miał, więc rozminę się z tym swoim życiem. Trzeba sobie też przebaczyć, przyjąć siebie, przygarnąć siebie, żeby przygarnąć innych. Na koniec chcę przeczytać fragment pewnego świadectwa, które trzynastego grudnia w kolejną rocznicę stanu wojennego yy, opublikował ksiądz Mikołaj Kęcik, ksiądz, który pracuje w Islandii, który wywodził się z rodziny opozycyjnej i musiał potem uciekać, ale mieszkał w dzielnicy, w której mieszkali Kiszczak, Jaruzelski. I on pisze tak. W seminarium byłem nieznośny, miałem na wszystko swoje pomysły, nie po drodze by mi było z posłuszeństwem. Kilka razy przełożeni prawie mnie wyrzucili, kilka razy sam próbowałem ich przekonać, żeby to zrobili. A mimo to Chrystus dawał cierpliwość ludziom wokół mnie, że mnie znosili. W roku jubileuszowym, roku mił- miłosierdzia, sporo mówiło się o przebaczeniu. Pamiętam, jak dzieciaki z Arki Noego śpiewały przebaczenie winy, darowane długi. W końcu postanowiłem zdobyć się na odwagę i poprosić Czesława Kiszczaka o rozmowę. O dziwo przyjął mnie już następnego dnia. Najpierw podziękowałem mu za to, że nie wyprowadził czołgów w osiemdziesiątym dziewiątym roku jak Ceaușescu w Rumunii. Później przeprosiłem go za moją nienawiść, życzenie tortur, modlitwy przeciwko niemu, obrzucanie domu gu i wszystkie złe słowa. W czasie tego spotkania Pan Bóg nie tylko dał mi przebaczyć, ale i przyjąć przebaczenie. Później obydwaj się popłakaliśmy. Był to najpiękniejszy moment w moim życiu, który porównuję do dotknięcia nieba na ziemi. Uświadomiłem sobie, że słowa Jezusa miłujcie waszych nieprzyjaciół nie są jakimś abstrakcyjnym, kolejnym prawem do wypełnienia, ale możliwością kochania innych tak jak On. To jedna z największych pamiątek Bożej obecności w moim życiu. Kiszczak potem był na prymicyjnej mszy, potem miał także rozmowę, bo Kiszczak poprosił, czy nie mógłbyś porozmawiać także z Jaruzelskim, więc rozmawiał także z Jaruzelskim. To jest właśnie bliskość, to jest właśnie Kościół. To jest właśnie utulenie, czyli przebaczenie. Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli grzesznikami. Ja sobie zawsze mówię, gdy jestem grzesznikiem, On mi przebacza, On zgadza się na moją historię całą. Na koniec przeczytam wiersz, który napisał do piosenki Janusz Kofta.
Nie chcę cię dotknąć. Boję się. Boję się twego bólu. Chcę ci zostawić twą samotność, a swą obecność zmienić w czułość. Jesteśmy inni. Każde z nas ma swoje tajemne, tajemnice ciemne. Kolczasty, dziki, suchy chwast, nadzieje daremne. Spotkali się któryś tam raz. Śpiąca królewna ze ślepym króle. Chcę dać ci to, co mogę dać. Czule, czule, najczulej. Za chwilę święta Bożego Narodzenia. Pozwólmy Bogu się utulić. I utulmy się także choćby mentalnie przy stole wigilijnym, żeby to puste miejsce, które było, ono naprawdę oznaczało gość, inność. Że ten ktoś obok mnie jest całkowicie inny, ale chcę go ugościć. I że mam dla niego miejsce. To niekoniecznie musi być ktoś całkowicie obcy. Może to jest człowiek, z którym żyję pod dachem od kilkudziesięciu lat i nie mam dla niego przebaczenia, dobrego słowa, a już nie mówiąc o bliskości i czułości. Może trzeba go po raz pierwszy w życiu usłyszeć. Amen.